Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bycie uczniem Jezusa Chrystusa nie jest wcale łatwe. W najbliższą niedzielę usłyszymy o tym w Ewangelii. Pan Jezus bardzo rzadko bywa z uczniami na osobności. Ale teraz słyszymy w tej Ewangelii, że Jezus na osobno się modli, na osobności i zadaje pytanie uczniom bardzo konkretne. Za kogo uważają mnie ludzie? I gdy słyszy odpowiedź, że jest uważany za jednego z proroków, może za Eliasza, może za Jana Chrzciciela, zadaje to pytanie uczniom, a wy za kogo mnie uważacie? I to jest pytanie, które każdy uczeń Jezusa Chrystusa ma sobie zadawać i szukać na nie odpowiedzi. Kim dla mnie jest Jezus Chrystus? I gdy Piotr odpowiada, że Ty jesteś Mesjaszem, Ty jesteś Synem Bożym, Jezus mówi im ogromną prawdę, ogromną tajemnicę. Mówi o tym, że zmierzają do Jerozolimy po to, aby tam oddać życie, życie za cały świat, ale po trzech dniach zmartwychwstanie. I mówi Pan Jezus, kończąc tą, tą mowę, że kto chce być Jego uczniem, musi zaprzeć się samego siebie, wziąć swój krzyż na ramiona i podążać za Jezusem. Bracia i siostry, nie jest łatwo zapierać się siebie, swojej woli, to czego my chcemy, a chcemy, żeby nam było miło, lekko, łatwo i przyjemnie bardzo często. Chcemy być szanowani, chcemy być podziwiani, a Pan Jezus mówi, że uczeń Jezusa Chrystusa nie jest taki, ale zajmuje ostatnie miejsce. Jest tym, który służy, tym, który umiera dla samego siebie. Wtedy stajemy się uczniami. Jest to bardzo wymagające i bardzo trudne, bo Jezus jest trudnym nauczycielem, bardzo właśnie wymagającym, ale jest niesamowitym pedagogiem. Wie, czego nam potrzeba, wie, co jest dla nas dobre. Trzeba tylko albo aż otworzyć się na Niego, zaufać Mu i uwierzyć, że On chce dla nas jak najlepiej, że chce dla naszego dobra, chce naszego zbawienia. Tej odwagi, drodzy, Wam życzę, abyśmy na co dzień potrafili otwierać się na działanie Pana Boga, zapierać się samych siebie i świadczyć, że Jezus jest Panem życia i śmierci, naszym Zbawicielem. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.